A, ze starym na plecach.
Bo kurde niższy innych i kurde ten.
Zobaczymy, zobaczymy.
Jawor pierwszy?
W meczu.
Tak.
<clears throat> Tak.
Ale w końcu inne mapy. O nie, ta mapa? Czy mi się
Dziewczyna mówi, no nie jestem taka sama, wszystkiego wokół.
Ej,
What?
Nie.
Serio? Na starcie? Nawet kurde z mety nie wyjechał.
Ja pierdolę.
Który kurwa? Który pet?
Młody!
Ci rozpierdala ktoś tam ostro, kurwa.
Nie, widzicie to?
Wariaci.
Ale miałem kurwa target, nie?
Jak ty idziesz pierwszy, no to jak ktoś cię mógł rozwalić?
Ale miałem kurwa target.
Ja pierdolę, ale mnie zarzucił.
A to chyba Preacher się wbił na trzeciego, bo jest pierwszy teraz.
Ale miałem kurwa target tej.
Preacher, jedź szybciej, bo nas doganiają.
Kurde, 3-6.
Cała patelnia na pysku.
Wizja to mam rzuca.
Matełko, czy to byłeś ty?
Jak rzuca, kurwa, ja pierdolę.
To daj mi pierwszego.
Nie, to ta kurwa na pewno karusowa. Rozjeb się śmieciu.
Karusek zatrzymał się na
Ja pierdolę, jak to rzuca, kurwa.
Ja nawet z mety nie wjechałem, już byłem rozwalony.
Ja się wjebałem
Zostałem startu, sorry.
Nie wiem, niektórzy docisnął do ściany śmieć.
Wjebałem się w ciebie.
No.
O, kebabista.
Nie,
Dobrze ci tak.
Ej, a może zagramy sobie w pierwszy i drugi tier, to będzie lepiej.
Ale jeszcze czwarty zagrajmy.
Są tylko te zasrane te Mercedesy.
No, ja tam nikt nie ma aut.
No.
Tylko ty masz WieTnam. To...
No.
Ale mnie rozpierdoliłeś, kurwa.
Tam jest chujowe auto, ten Mercedes jest do dupy.
Ja ci... Nie no,
Bo się boicie.
Dobrze.
Czemu wszyscy,
Ta Honda jest rozjebana.
Ja nie mogę, kurwa, jechać w ogóle.
Rozjebana jest ta Honda.
Czemu wszyscy się kasują, co jest?
Nie no, chłop stoi na środku.
Ja nie mogę, kurwa, ten, skręcę.
Ja dlatego mam Dodge'a zupgrade'owanego na ten, na full tuna.
O kurwa!
Już?
No?
Nie no.
No to WieTnam, kurde, oszukuje, kurde.
No on ma
Nie
Jeździ, kurwa, z jakimiś autami, kurwa.
chuja, dobre auto.
Spasiek ma Jaguara, kurwa, nie wysypacie go.
Podziękuj WieTnam, że cię puściłem, bo cię bym rozjebał normalnie.
No na pewno,
Trzeba go, tego zazwalam, VIPa daję.
Okej, dobra.
Nie wyjeżdżam ze startu.
Ty WieTnam nawet McLarena, hatfu ci na mordę.
Kurwa, młody, no!
Kurwa.
Młody, chodź tu, kurwa! Nie.
Pierdolę.
Byle jak chciał mnie wyprzedzić tego.
Niom, niom, niom.
Ciekawe, co po gridzie zagram.
Wszyscy żółty i chuj.
Kolor nie ma
Kasować ten.
Ta, ja do przodu, ja
Ta, za jednego VIPa. VIP nic nie daje w sumie.
A ty to się WieTnam nie broń.
Skręcasz w prawo jak idiota.
No.
Ktoś się już rozpierdolił na starcie.
To ja, bo...
Ja pierdolę.
Jawor, nie
Dodge'em jedź zjebanym.
Tym niebieskim.
Jawor, mówię.
Jawor, ty jesteś zjebem umysłowym.
Karusek, ty chuju.
Jawor zjeb.
No nie, Damian.
Ja ci zajebę, nie? No chłopie, no i bardzo dobrze.
Slycho, ty!
Slycho, wariaci.
Kurwa, ten Dodge to jest chujowy.
Nie, kurwa, znowu No nie, kurwa, dajcie mi stąd wyjechać!
Mam ten sam problem.
Przodu.
<laughs> Jezus Maria.
Ty może tyłem będę jechał.
O, ale na samej
Ja tyłem, kurwa.
Co? Co ci zrobiłem? Nic nie zużyłem nawet.
Ty, ale ten Slycho to zamiast do przodu, to do tyłu na czołowe jedzie, ty.
O kurde, zagapiłem się.
Bo tak trzeba. Kurwa idiota
Chciałem cię wyjebać, kurwa. Spermo ludzie.
Spermoludzi.
Jestem taki łatwy.
O, ładnie spasiek, super.
Kurwa.
To był plan,
A spoko, ja słyszałem, że The Rock jest, a tak to nic nie słyszałem.
Kurwa!
Daję 5 dych za emeryta.
O kurwa, ty.
Ja pierdolę.
Czemu ja nie żyję?
Ja pierdolę, wrócił.
Jawor kasy nie ma, 500 zł na K-dropie przyjebał.
Skąd wiesz, że ja mam hajsu?
Nie wiem.
No właśnie.
Ptaszki głośno ćwierkają.
Ja już to mam.
Kto jest drugi?
Bylek.
Ja za
Kurde, taki cichy, kurde.
Ale koniec wyścigu.
No nie, czemu mnie tak wywala na trawsko?
No my też.
Dwie meta?
Kurwa, które ty?
Kebabista, co ty robisz?
Ja dopiero pierwsze kółko zrobiłem.
Ciebie walnę, spokojnie, jestem za tobą.
Ja z przodu. Dobra,
Dobra, karusek tam jest, już go widzę.
Spasiek, rozem?
Ostatni.
Ja cię kasuję, Wietnam.
Kebabista!
Dobrze, kebabista!
Kebabista, totalnie.
Oj!
Ale patrz to co spasiek tu się dzieje, patrz.
Nie wiem.
Emeryt, mordzie jeden!
Oj, za dużo, za dużo, za dużo ludzi! O nie!
Dobrze było.
No Wietnam, ty...
Ej, Jawor, dobrze było.
Tak, dobrze, kurwa, wpierdoliłeś się we mnie, zasrajny dziadku. Nie jadę przez ciebie.
Dasz radę.
No i teraz zasrany jeszcze za kolak mnie wyprzedził.
Sześć.
Ja mam czerwony.
O nie, już mi skręca w lewo, o nie, najgorzej.
Mam czerwony wykrzyknik.
Spasiek!
Kurwa, wariaci.
Ja nie skręcam w prawo, lewo.
I sam w lewo skręca.
Komu?
On Wietnam przykro mi, ale nie, kurde, nie trafiłem.
Jak tu?
Kurwa, drift.
Tu jest Kociek i Bylek, kurwa, nie?
Kurwa!
No proszę pana, zobacz sobie pan na streamku.
Młody, młody, proszę cię.
To był Bylek. Bylek.
Albo Slycho, skasuj tego dziadka przed tobą.
Jesteś
Weźcie Wietnama tam skasujcie. Stasior, wygraj to.
Nie, Wietnam, skasuj dziadka.
Nie.
Dostaniesz 100% wypłaty.
Okej. Dzięki, dzięki, dzięki.
Czyli jednego wojaka.
Minus 10 groszy.
Arnolda dostanie.
O!
O!
O, to jest dobra propozycja.
Lodo.
Nie, jeszcze mnie wyprzedził.
Nie, czwarty jest
No,
to jest
chujowy, bo czwarty to jest...
Gówno.
Czwarty tam jest Mercedes.
Przynajmniej tu się da jeździć, kurwa.
Jest znowu te klatki.
O tak od razu tutaj do prawej zjeżdża. Co to ma być?
Ale tu będzie rozpierdol na tym. O nie! Kurwa, Wietnam, kurwa, wariaciku.
O, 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 o! Jawor?
Jawor!
No ktoś się we mnie wjebał, to ja! Co ja mam, co mogę zrobić?
Ale to było piękne.
I chuj! Spasiek ty chuju!
Zresztą Wietnam, ty we mnie wjechałeś. A powie nas Wietnam, a później da się Wietnama.
I tak jest.
Emeryta!
Nie miałem kontroli nawet na tym.
No nie, Sylwek się jeszcze wziął.
Kurwa, gościu,
Kebabista.
Jakiś ty!
Kurwa mać! Co za mapa jest pierdolona? Ja pierdolę, tu się w
Jest! Kurwa! Drugi! Drugi!
Jest!
Serio, to było przed metą.
Nie, ale ten spasiek to jest przyjebany, nie?
Co ja ci zrobiłem?
No wjechałeś w Jawora, a Jawor we mnie.
Nie, to Jawor we mnie wjechał.
Doszli do końca.
Wyprzedził!
Wiecie, ten potwór, wszystko się zrobiła się
Nie, kurwa, wy rozumiecie?
Patrz to!
Co tam, kurwa, za idiota, kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, wariaciki.
Ja pierdolę!
O Jezus! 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 Jezus, nic nie widzę! Kto był na mnie? Kto się uczepił na mnie? I mnie ktoś rozpierdolił! Kurwa!
Ja byłem na tobie.
Nie, ja byłem na kimś.
Karus, dobry plan to był.
Karus mnie wypchał za mapę.
Ja pierdolę, w ogóle tylko widziałem, że ktoś kurwa nie dosiadał.
Dobra, emeryt się rozbił.
To ja byłem.
Ja pierdolę.
North na dachu.
Ja na dachu jak north.
Czy kebabista jest pierwszy? Kebabista jest pierwszy, wariacik, kurwa. Dawaj, dawaj, kebabista!
Spasiek!
Co ty wy chcecie, kurde, miał być tak ładnie, a wyszło jak zawsze.
Smart to było.
Ten Slycho jest do bana.
Emeryt rozjebany.
Co jest w ogóle?
Slycho do bana, ja już naciepluję.
Nie wiem, moje auto coś nie działa.
<laughs>
Kurwa młody no!
No chuj te skały!
Zawsze cię przyjebie!
Ale ten typ na początku był przerąbany.
Kurwa, nie wpierdalaj się we mnie!
To jest cudowne. Byle Jak pizdę.
Karusek.
No zostaw mnie! Kurwa!
Bylek został zgwałcony przez młodego 3 razy.
A to dobrze.
Nie! Idę mu się w dupę wjebać. Poczekaj na chwilę! Aż ci pokażę, kurwa, na moręce.
Tam jak ty to robisz? Zawsze jesteś pierwszy.
Nie wiem. Nie to, że szybkie auto mam, ale jak 7 osób jest na poprzek i wiesz.
Kurwa mać, to słońce!
O kurwa.
Ale razi,
No nie patrz, to cię nie będzie razić, kurwa.
Dobra.
Okulary mogę sobie.
Czemu karusek tak nautkane jedzie?
W ogóle ma HD.
No bo jest drugi tej.
No stara.
Kurde, tak blisko. Ale może podium będzie.
No, ja tylko atakuję tego Slycha teraz.
Czyli jutro Tego Minecrafta, Fortnite'a sobie gramy.
Jest drugie
Karol, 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 Karol.
kupię Karnet za tydzień.
Co?
Robimy taktykę, jak będzie za nami Nord.
Ja jestem papieżem.
Wiesz jaką?
Ja jestem papieżem.
Nie,
Nie jesteś.
Zgwałcili mnie, kurwa.
Wiesz jaką taktykę?
Mój dach zgwałcili mnie, rozpierdolili, kurwa. I...
Ej, Tasiorek, przepraszam, ale ktoś się...
Ale Tasior miał pecha.
Ej, Tasior, wejdź sobie na mojego streama, ja byłem na twoim dachu i ktoś ci wyjebał.
Zadymiarz ma.